Dzień, dzień, witajcie. Dzwonka nie mam, ale gruszka jest. Obiecałem ją w ostatnim nagraniu. Dzisiaj jestem w okolicach tego miejsca, z drugiej strony. Niech gruszka będzie, jeszcze resztki kwiatów są na niej. Jakoś tak mi lepiej będzie, jak ona przejdzie na drugą stronę. O, zobaczymy. Tak. Myślałem, dzisiaj będzie pełen spontan, nie wiem. Próbowałem, coś tam myślałem sobie, co by tu, kartkę spoglądałem. Będzie tak. Księżyc, minęła pełnia i ktoś tam pytał, już wcześniej kilku ludzi pytało, co to jest z tym księżycem i jak on działa. Bardzo mi pasuje takie wyjaśnienie, że on jest jak soczewka. Okoliczności, no wszechświat działa pulsacjami. O, zobaczymy, czy ten wiatr nie będzie. Wszechświat działa pulsacjami. Dzień, noc, zima, lato. Księżyc też ma, dwadzieścia osiem dni ma ten cykl. Jest, nie ma. Istnieją jeszcze większe cykle niż ten roczny, słoneczny. No tam tłumaczy się to obrotami wokół Ziemi. No jeśli jesteśmy w tej chwili sztucznym, w Matrixie, no to jest to tylko imitacja tego systemu planetarnego, powiedzmy. Także i ci tam, którzy twierdzą się, nie żyjemy na planecie, to też mają rację. No mniejsza z tym, nie chcę się w to wtrącać, bo tutaj też religia się z tego robi i, i ludzie fanatycznie tam później zarzucają. To jest tak jak w takim przysłowiu, że ktoś pokazuje daną rzecz, a ludzie patrzą na palec. No i zamiast wyciągnąć wniosek, spoglądam na psa jeszcze, czy jest w zasięgu wzroku. Zamiast wyciągnąć jakiś wniosek i podpowiedź, to ludzie się skupiają, jak w tym kabaret POTEM. Tam był taki sketch, podam wam go, Einstein. Nie bardzo lubię tą postać, no ale niech będzie. Tam było na temat tego, że tam, zobaczycie, a ludzie się skupiali, że tam mucha coś zrobiła. Dobrze, bo odlatuję w tej chwili.
Miało być o księżycu, że troszeczkę zelżało. Przynajmniej dla mnie. Kilka razy zaczynałem ten temat z różnymi korespondentami i okazuje się, że dziewczyny twierdzą, ostatnio też mi napisała tutaj korespondentka, koleżanka, mówi, że a ja się czuję dobrze. <clears throat> Także najprawdopodobniej to jest księżyc ma energię odbitą, energię nocy. To jest żeński patron. To wasze cykle te pro-, prokreacji, tak? Są też księżycowe, miesięczne się nazywa, bo mówiło się kiedyś miesiąc, a nie księżyc. Także cykle miesięczne. No, przypływy, odpływy, on się tymi, tym zajmuje, to jest energia wody. Ja to sobie tak tłumaczę, że jak ten księżyc swoją moc powiększa, jak on jest większy na niebie, czymkolwiek on tam jest, taki sobie mamy taką kontrolkę, taki znak, że pulsacja wszechświata, no jego widać lub nie widać. Duża aktywność i to mi się też przez lata potwierdzało. Mówi się, że w czasie nowiu, jak go nie ma, należy wszystkie czynności takie, interesy można, układy, zawierać umowy. Natomiast naturalną rzeczą jest, że jak on się pojawia, szczególnie jak dobiera, ja tak to czuję, no dziewczyny mówią, że ja się czuję dobrze, także wam ta energia prawdopodobnie, o ciekaw jestem, napiszcie, wam ta energia sprzyja. Natomiast energia yang, energia słońca bezpośrednia, którymi przekaźnikami w dużym stopniu są właśnie mężczyźni, zostaje przytłumiona i, i to jest też naturalne, normalne. Człowiek wykonał wdech, wdech i wydech, kolejna pulsacja. Także z czym to porównać? O, Sawieliew, którego teraz słucham namiętnie, muszę to sobie powtórzyć, bo jeszcze nie pamiętam, on mówi, że o gunach on mówił, guna ignorancji, guna pasji, czyli ruchu, a może pomylę, trzy guny są. No nie będę się, w każdym razie ignorancji to jest ten bezruch, w który nas teraz wciągają, w tą inercję taką i wdech i wydech w każdym razie ma swoje odpowiednie. Guna ignorancji, jeśli dobrze pamiętam, to jest wydech. A wdech, wdech to jest pobieranie informacji od wszechświata, aktywność. Bierzcie to na razie tak na pół, ja to jeszcze potwierdzę, bo jeden raz to słuchałem, mam zgrany ten film, będę powtarzał, bo on zawsze taki kondensat wiedzy. No i szykuję drugą część tego, co niedawno macie możliwość od kilku dni zobaczyć o dzieciach. Bardzo ciekawe. Ta druga część już też jej mam tam trochę mniej, dwadzieścia pięć minut będzie tego.
Już mam połowę wykonaną. No i tam się włączył do rozmowy pan z publiczności. Ciekawe będą wyjaśnienia i one zahaczają też o ten fenomen naszego krótkie, krótkominutowego serialu Era Wodnika, bo tam mężczyzna zadaje to pytanie, Sawielow odpowiada, też mi jakoś zarezonowała ta jego odpowiedź. I jeszcze przekładam równolegle inny jego film, on jest dowcipniś, ten Sawielow, ale to nie będę dużo zdradzał. Może tytuł powiem, Pożądanie. Będzie o pożądaniu, rzecz jest krótsza, dziesięć, no dwunasto będzie, ja zawsze troszkę, około dwanaście minut będzie tego. No i może tak, ja przerwę w tym miejscu i później połączę, jeśli będę miał jeszcze chęć coś dopowiedzieć. Przeniosłem się w takie bardziej zaciszne miejsce, w tle brzozy. Chłód jest jeszcze, jest tak trochę powyżej dziesięciu stopni, także już miałem ochotę wyjść z kamerą. U mnie się dzieją małe cuda, bo dokończyła się sama właściwie historia wykopu z koparką. Jeździła koparka tutaj niedaleko. Kabel zakopywali u, u sąsiada, no i pan się zgodził. I mi pięknie, fachowo, szybko tam dokończył. Cały dzień pracy mam do przodu. Przez ten chłód nie mam jakoś, jeszcze myśli wolno krążą. Także będą lepsze audycje od tej. Ale jest taki temat, który równolegle śledzę. Zagłębiam się w niego i on dojrzeje do jakichś konkluzji i przemyśleń. Bo ja to tak głęboko widzę. Chodzi oczywiście o sprawy męsko-żeńskie, tam transmisję z TikToka, to co już kiedyś wspominałem. Piesek koło mnie przed chwilą przebiegł ze zdobyczną puszką. On zawsze kradnie gdzieś tam od sąsiada. A jest tutaj. Jest i puszkę obrabia. O tak, wezmę z całym statywem. Oj, tu będzie go widać. A później muszę te puszki zbierać, bo śmieciarz przynosi i, i tak to. No ale dobrze. Sprawy męsko-żeńskie. Ja wam już kiedyś w którymś nagraniu wspominałem, że, że toczyłem rozmowy z jakimś kolejnym pantoflarzem. Kolejnym, bo to już przez lata było kilku takich panów. I to jest ten fenomen, który, żeby tak nie wylać dziecka z kąpielą i tak myślałem, żeby czegoś nie chlapnąć jakoś tak Zacznę od tego, co już kiedyś wspomniałem, że takim moim dawnym odkryciem to było to, co widać w mandali tej yin-yang, te kropelki takie do siebie przytulone, biała i czarna, i w każdej z nich jest kropeczka, która oznacza, że w tej yin jest część elementu yang i odwrotnie, w tym yang jest część elementu yin, czyli że mężczyźni mają cząstkę żeńskiej, natomiast z tym, że jest jeszcze coś, co po raz kolejny tam też u Sawieliewa to ostatnio słyszałem w innym ujęciu. Mianowicie patrząc na biologię nawet to, co już w tej chwili widzą tam pod mikroskopami, że żeńskie chromosomy to jest X X, natomiast męskie to jest X Y. I Wedy mówią też, że istnieje taka lista powinności żeńskich i męskich, z tym, że mężczyzna jest zobowiązany znać i męskie, i żeńskie, a dziewczyny, dziewczyny, wy macie te swoje, tam sześćdziesiąt cztery chyba one są. I te sześćdziesiąt cztery sztuki życiowe, czy tam, tam jest i gotowanie, i dzierganie, i żonglerka na przykład, bardzo ciekawa rzecz. Tłumaczy się to tak, że umiejętność żonglowania pomaga nam synchronizować półkule mózgowe. Mój ojciec na przykład, jak się urodził, pisał lewą ręką, no ale to wstyd wtedy było, mu tam się nazywało Majku, Trzmajus, różnie. No i przyuczali go, żeby pisać prawą. I mój ojciec do końca życia bardzo dobrze pisał obydwoma rękami i też dobrze żonglował. Jak przychodziły święta, jakieś mandarynki czy coś takiego, to on te podrzucał trzy mandarynki i nam, nam to trochę nie wychodziło nigdy. I to by potwierdzało, że na umiejętność żonglowania. No w każdym razie mężczyzna jak ma te X Y, ja tego też nie będę w tej chwili ryzykował powtórzyć, bo nie pamiętam dobrze, ale pamiętam, że Sawieliew właśnie to określił, że kobiety właśnie bardziej, to jest, zobaczymy, może to jest w tej drugiej części właśnie o dzieciach, ja ją w tej chwili przełożyłem, może to usłyszycie już niebawem. W każdym razie bardzo podobnie tam jest powiedziane, że dziewczyny bardziej, a mężczyźni mają trochę szerzej, tam i żeńskie, i męskie są w stanie wczuć się w rolę męską i żeńską. No przynajmniej ja tak mam. To by potwierdzało też fakt tego yin-yang. Wróćmy teraz, że te kropeczki Także one w jakiś sposób, dziewczyny muszą mieć tą, tą część, tłumaczy się to tak, że w momencie zanim wejdziemy, połączymy się w pary. My teraz dużo żyjemy samotnie. To łatwiej jest, mając tę cząsteczkę przeciwstawnej płci, zwyczajnie funkcjonować w życiu, bo wtedy jest taka mała harmonia się tworzy wewnątrz nas, w tym mikroświecie. No i jesteśmy w stanie na takich wolnych obrotach, tak żyjemy, jesteśmy, no tam człowiek potrafi sobie i ugotować i no i dziewczyny tam potrafią sobie i gwóźdź wbić w ścianę i jakieś takie, ale to wszystko jest tak jak mówię, na takich wolnych obrotach, a pełnię skrzydeł, rozwinąć ten taniec życia możemy wtedy, kiedy jesteśmy w parze. Wtedy możemy w pełni uruchomić cały swój życiowy potencjał, bo wtedy jest tak, jak tańczę dwoje wiruje, że łapią się za ręce i przechylają się każdy w swoją stronę. Oczywiście tu musi być zaufanie i wszystko to, co, a nie tak jak dzisiaj, że kobieta stoi jak dozorca i tam kontroluje, a to gdzie idziesz, a dokąd idziesz, coś ona jest ta. Wymyśliły sobie dziewczyny, że one będą głową. To zresztą też jak patrzę, jak są tłumaczone mądrości, prawdziwe mądrości i są tak y, przewrotnie tłumaczone, y, kłótnie. To wrócę teraz do tego TikToka, którego tam śledzę w wersjach rosyjskich i słucham i się uśmiecham i wchodzę w to wszystko, co tam się dzieje na świecie. Ogólnie widzę, że jest wielka przemiana. Mężczyźni wreszcie dorośleją, mężczyźni własną wartość zaczynają znać i to nie jest tak, jak było kiedyś, że sam jest wywieszony język i on się rzuca na, tam zobaczy pół cycka czy coś. To tak, to jest poziom zwierząt. My z tego poziomu zwierząt w tej chwili wychodzimy. Chociaż u zwierząt to jest przynajmniej tak, że one są sterowane też kolejnym cyklem i ruja jest w określonym momencie i później ich to nie interesuje. No a człowiek jest na takim szczeblu, że ma daną większą wolność. No i tutaj będziecie to w tej chwili w jednym z filmów słyszeć, że gdyby było takie uczucie jak ta pożądliwość, to powiedział któryś tam ze znanych tych ludzi wielkich, chyba Budda, że gdyby było jeszcze jedno takie potężne uczucie jak ta pożądliwość, to człowiek by nie wyszedł ze sfery zwierzęcej. Także jest to sfera, którą my w tej chwili musimy przejść. To się właśnie dzieje.
Mężczyźni zaczynają panować nad swoją płciowością. Dziewczyny są przy tym też zmuszone, bo też to zaburzenie tam jest. Nie będę tu wnikał, będziecie to mieli kondensat w tym filmiku pożądanie. Bardzo ciekawego rozmówca, tam taki sympatyczny chłopak z wybitym czy tym pierwszym zębem. I, ale Sawieliew tam sobie dobiera takich rozmówców i bardzo dobrze. I oni w jakiś sposób dokładają swoją energię do kolejnych nagrań. Trzymając jeszcze się tego TikToka, chociaż ja ledwie temat zacznę i to nie jest jeszcze takie dojrzałe moje myśli, spostrzeżenia. W każdym razie cieszy mnie to, bo jest to przyspieszony rozwój taki. Bardzo fajnie, że ludzie mają tą możliwość, nawet i w emocjach tam ponagrywane różne rzeczy. I taki człowiek, jeżeli nagra coś i mu napiszą setkę komentarzy własnych, no to on będzie albo to odrzuci, albo się będzie musiał zastanowić. No czasami ludzie kompletne głupstwa tam ponagrywali. No, w rodzinach nie mieli dobrego, nie mieliśmy, bo to wszystkich nas dotyczy. Ja sam w tej chwili, słuchając, oglądając swoje dzieciństwo, tam przewracam do góry nogami i różne tam przypominają mi się wydarzenia. I sobie rozmyślam, jak być powinno, a jak było. Dobra, nie będę poprawiał. Także mm, podobają mi się te, to jest taki w tej chwili przyspieszony rozwój, te różne, no tak trochę ja traktuję to, te moje nagrania. Dzielę się czymś, co ja spraktykowałem. Słucham waszych opowieści, inspiracji, piszą do mnie później ludzie listy nawet. I to też ma taki ciąg dalszy. Także podobają mi się te TikToki, cokolwiek tam, chociaż no, tematy tam są podstawowe, bo na przykład i temat higieny poruszyć można, okazuje się, że no, ludzie się po prostu nie myją, nie mają też jakieś podstawowe, no i dobrze, no. I porządkujemy to wszystko. No, śledzę te kilka w tej chwili, poszerzyło mi się, bo pa, wspomniana już szczęśliwa rozwódka, bardzo sympatyczna dziewczyna, tam się upewniam, taka, taka myśląca, dojrzały duch. I tam są ludzie na przeróżnych poziomach. Ona z takim szacunkiem bierze często, tak jak już mieliście przykład, przy, jeśli ktoś nowy jest, to przypominam, istnieje drugi kanał, Michał X L sześćset pięćdziesiąt.
I tam są, tam chyba więcej było tych nagrań. Aha! Nauka rosyjskiego. Ja, przypomniało mi się, bo jak szedłem tutaj, to pomyślałem sobie, że coś wam wrzucę, żeby było jakiś tam mały fragmencik. Zauważcie, bo w opisie pod filmem podaję teraz link, taka miła pani prowadzi zajęcia, Rosjanka z pochodzenia, polskim językiem się posługuje i ja to znalazłem u przyjaciół na ich blogu i podaję bardzo często, teraz też podam, nauka języka rosyjskiego. A idąc tutaj teraz, to przypomniało mi się, jeszcze wam psa pokażę, bo on ma w tej chwili zajęcie swoje. Bardzo się cieszę, że się trzyma. Nawet jemu się nie chciało teraz w te dni takie zimne chodzić na spacery. No a dzisiaj już jest ruch. Kto przestaje, takim się sta... Z kim przestajesz, takim się stajesz. Taka to jest wersja polska. Natomiast rosyjskie jest z kim wiedziesz się, того i nabierzesz. Tak, temu i nabierzesz, chyba tak to brzmi. Z kim wiedziesz się, wieść się, korowody wodzić jest. Też mi się przypomniał taki refren piosenki dawnej, to Bogdan Lebel, mój ukochany, pisał te teksty. Gdzie mnie one wiodą, gdzie mnie wiodą oczy twe. Tam była taka, tamten refren, później druga, zawsze byłam wolna, zawsze miałam drogi dwie, to Mira Kubasińska śpiewała. No później tam taki dziwny jest ten koniec, koniec refrenu, ale też Bogdan Lebel, ja zresztą nawiązałem z nim kontakt i żeśmy listy wymieniali, bo wpisałem mu kiedyś takie piękne podziękowanie na jego stronie i odpisał do mnie. Także wieść, wieść korowody, gdzie mnie wiodą, z kim wiedziesz się, z kim się prowadzisz, od tego i nabierzesz się, nabrać, od tego nabierzesz. Po naszemu, takim z kim przestajesz, takim się stajesz, a tam z kim wiedziesz się, od tego nabierzesz się. No i tak to w tych TikTokach się dzieje. Może jakieś konkrety tam, może ja kiedyś, tylko na razie jeszcze jak jest chłodno, to ja znowu troszkę przygasłem, zresztą zajęcia miałem, bo była koparka, już rozmyślam z wejściem z deskami, bo mam już wykop ładnie zrobiony. Także było trochę zajęć, rąbania drewna, czegoś tam i mimo tych chłodów starałem się i mam już dopełnioną trochę komórkę, która mi przez zimę zeszła. Także nadrabiam i później będzie czas. Druty już szukałem w innych miejscach. Przywiozę druty, zaleję ławy, będzie kolejny etap zajęć.
Liście powoli. No w każdym razie księżyc minął. Jeszcze się tłumaczyło z tym księżycem tak, że on działa jak soczewka. Że on działa, ustabilizuje, zatrzymuje wszystko ta energia księżyca i przy okazji powiada się, ponieważ on odbija promieniowanie słoneczne, no tak to się tłumaczy, nie kłóćmy się w tej chwili, ale no według tych schematów to jakoś tam to działa. Ponieważ on odbija promieniowanie słoneczne, więc nocą miewamy odbite, jeszcze nas bombardują te różne wpływy tam barana koziorożca, planet innych tam Plutonów, Jowiszów. To jeżeli do tego jest księżyc z tą swoją, z tym lusterkiem, cokolwiek to jest, no niektórzy mówią, że to jakaś tam metalowa kula jest, też się tak tłumaczy, że jakąś sondę podobno tam wysłano i jak ta sonda upadła, to przez długi czas mogę wam żurawia jeszcze pokazać. Odleciał. Mam nadzieję, że go widać. Jakoś tak dziwnie samotny ten żuraw, a może leci tam do swojego towarzysza życiowego. No i tak, no żurawia odeszło, a o księżycu było. I jak soczewka on działa, że wtedy nocą, w każdym razie praktyka jest taka, no dziewczyny to, ja właśnie ciekaw jestem, może mi poszerzycie punkt widzenia jakoś i, i sobie to rozważymy dalej, jak wy to czujecie. A u mnie to jest tak, że zresztą ogólnie we wszystkich mądrościach, które tam czytałem i sobie tam te klocuszki zbierałem do własnej układanki, to tak było, że księżyc to jest moment zanurzenia w głębie, w głąb siebie, do środka i właśnie wtedy często i sny się śnią, jakieś takiej z przeszłości i no jakaś taka weryfikacja. Znowu wdech, wydech, także w czasie nowiu aktywność to jest wdech, a później wydychamy i te, bo no, informacje pobieramy, zapachy, dusza się żywi zapachami. Także o każdej porze roku my to środowisko, czymkolwiek ono jest, pobieramy do swojego wszechświata. Nasz wszechświat jest określony tym ciałem. Jest to osobny wszechświat, nasz samodzielny. Istnieją tam podziały ról w środku, specjalizacje, autostrady, fabryki o różnych tam przeznaczeniach. Jest dowódcza część, która tym wszystkim zarządza, chociaż tam są trzy sfery. Mamy z, Jest też, o czym mówią już w tej chwili lekarze, chociaż niewiele o tym się dotąd mówiło, jest kłębek nerwowy w okolicach brzucha. On jest odpowiedzialny za te instynktowne rzeczy. Jak kurczymy się przy strachu czy przy czymś. W każdym razie to nie tylko głowa. A głowa tak naprawdę jest nadajnikiem i odbiornikiem, a nie jakąś tam tą, magazynem informacji. Także to jest tylko radioodbiornik i no z pamięcią operacyjną oczywiście, taką krótkotrwałą, pomocniczą, tak jak to w komputerach. No to może tak na razie. Piesek mój dziś się zmęczony. Psa wam mogę jeszcze raz tutaj. Piesek ma zajęcie, on tam zawsze jakąś norę i coś sobie. Zdrowia waszym myślom jasnym. Dzwoneczek usłyszycie w tej chwili taki z e, nagrania, bo go nie mam. No i dobrych wam myśli i czekamy na wiosnę, która się ociąga. No, trzymajcie się.